To jedno z najdroższych i najtrudniejszych przedsięwzięć budowlanych w historii. Po ponad 100 latach od położenia pierwszych torów pozostaje najdłuższą linią kolejową na świecie. Ma 9289 km długości, przekracza 8 stref czasowych, a jej pokonanie trwa ponad 6 dni. Łączy zachód Rosji z jej wschodnim wybrzeżem.
So the Trans-Siberian Highway fulfilled already its all purpose until today.
Pełni tę samą funkcję, co autostrada. Wije się przez dzikie krajobrazy, przecina rzeki oraz bezkresne lasy. Pierwszą stacją jest Dworzec Jarosławski w Moskwie. Linia biegnie przez Jarosław i przekracza Wołgę, najdłuższą rzekę Europy. Na 1777 kilometrze w górach Uralu kolej pokonuje geograficzną granicę Europy i Azji. Następnie wiedzie przez Jekaterynburg i Omsk nad Irtyszem oraz Nowosybirsk, największe miasto Uralu nad rzeką Ob. W okolicach Krasnojarska linia przecina kolejną dużą rzekę – Jenisej. W Irkucku, jednym z największych miast Syberii, tory biegną brzegiem Bajkału, uważanego za najgłębsze i najstarsze jezioro świata. Za Ułan-Ude, stolicą Buriacji, tory prowadzą w kierunku granicy z Chinami. W Chabarowsku przecinają Amur. Ostatnią stacją jest Władywostok nad Pacyfikiem. Główna linia łączy się z innymi międzynarodowymi szlakami, jak kolej wschodniochińska z końcową stacją w Pekinie oraz z koleją transmongolską, która również wiedzie do Pekinu, lecz biegnie przez równiny Mongolii.
Russians needed really to have this railway from one eastern side to the western side of the country.
Rosjanie potrzebowali linii kolejowej ze wschodu na zachód kraju. Plany połączenia koleją Syberii z wybrzeżem Pacyfiku mają długą historię. Jednak pomysł wybudowania linii kolejowej zyskał szczególną popularność w latach 80. XIX wieku za rządów cara Aleksandra III.
W 1851 roku była już gotowa linia łącząca Petersburg z Moskwą. Jednak plany kolei transsyberyjskiej oficjalnie zatwierdzono dopiero w roku 1890. Siergiej Witte, późniejszy minister finansów, objął stanowisko jej dyrektora. Tory podzielono na kilka segmentów. Robotnicy układali tory etapami z dwóch stron, tak by spotkać się w centralnym punkcie trasy. Nie obyło się bez problemów. Pośpiech i ograniczenia finansowe poskutkowały brakiem środków na dynamit, dlatego wszystkie tunele zostały wydrążone ręcznie. Niewielu godziło się na niskie płace i złe warunki, więc do pracy zaprzęgnięto więźniów, a później żołnierzy. Jednak ci odmówili pracy ramię w ramię ze skazańcami, więc dochodziło do zamieszek. Wylewające rzeki, bagna będące siedliskiem chorób, ekstremalne warunki pogodowe i katorżnicza praca były codziennością. Linię ukończono i oficjalnie otwarto w 1905 roku. By uczcić dokonania inżynierów oraz ogromną determinację, renomowany jubiler Fabergé stworzył jedno ze swoich słynnych jaj. Car Mikołaj II podarował je swojej żonie, cesarzowej Aleksandrze Fiodorownej.